Mariusz i ten kanał jest Mariusz Online Inwestor. E, Troszkę o inwestowaniu w kryptowalutach i postanowiłem e, nagrać swój pierwszy film w języku polskim o e, platformie cyfrowej, platformie marketingowej Builderall. Także jeśli jesteś zainteresowany, <clears throat> zainteresowana zarabianiem w internecie, stworzyć swój własny biznes, który będzie się opierał na marketingu w internecie, zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę, jeśli znajdziesz wartość w tym wideo i ruszamy, bo materiału i informacji jest naprawdę dużo, a nie chciałem, żeby to wideo trwało za długo. Co to jest za platforma Builderall? Builderall, jak już wspomniałem na samym początku, jest to platforma cyfrowa, marketingowa, służąca do tego, aby pomagać małym i dużym firmom ym, zwiększyć swój rozwój, zasięg w internecie. Ja tą platformę odkryłem gdzieś na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku i tak sobie ją obserwowałem, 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 jak rośnie w siłę, jak nabiera na popularności. Także pierwszy link, który będzie pod moim wideo, będzie to link do strony głównej platformy Builderall i jak tu możesz sobie zejść na dół, przeczytasz informacje na temat samej platformy. Natomiast po zalogowaniu zobaczysz stronę główną back office, czyli pulpitu każdego użytkownika. I na samym początku oczywiście nie będziesz miał tutaj tych narzędzi, które ja już mam, które mnie tak naprawdę interesują i które chciałbym używać i których się uczę od jakichś tam może już trzech tygodni, kiedy postanowiłem naprawdę wykupić dostęp do tej platformy i zacząć jej używać i uczyć się. Natomiast jeżeli, jeżeli po raz pierwszy się zalogujesz na, na swój pulpit, po lewej stronie będziesz miał Customize Your Back Office. Jeżeli klikniesz tutaj, pojawi Ci się okno z listą około trzydziestu narzędzi, które służą pomocy do tego, aby rozwinąć Twój biznes w internecie. Zasada, która mi się najbardziej spodobała, to jest poprzez reklamę na Facebooku Pozyskać klienta na stronę lądowania, tak zwaną landing page. Na tej stronie lądowania e, utworzyć jakąś darmową wartość, e, tak zwany lead magnet, czyli coś, co może zainteresować potencjalnego mm, klienta. Przepraszam, że mój komputer tak długo, tak wolno działa. E, tu są te narzędzia, o których wspomniałem. Jest ich trzydzieści przy pełnym dostępie do platformy. O cenach oczywiście za chwilę sobie, za, za, za chwilę Tobie powiem. Wracając do tego, czyli um, tworzę, tworzę reklamę na Facebooku. Um, Tą reklamę kieruję do określonej grupy odbiorców. Odbiorca wchodzi na stronę lądowania, dostaje jakiś, jakiś gadżet za darmo, e-book, jakiś poradnik. Tak naprawdę do każdego biznesu można stworzyć naprawdę e-book darmowy, który potencjalnie zainteresuje daną osobę. W zamian uzyskujesz jego adres e-mail, który automatycznie zostaje dodany do Twojego e-mail autorespondera i w tym momencie wszystko zależy od Ciebie, od Twojej kreatywności i jak wykorzystasz ten adres e-mail na budowanie relacji z Twoim klientem. To Ty masz budować relacje ze swoim klientem na zasadzie takiej, że powinien Ciebie poznać, polubić, zaufać, a na samym końcu kupić od Ciebie produkt, który chcesz sprzedać. Czy to masz sklep internetowy, czy prowadzisz restaurację, czy prowadzisz hotel, czy masz biuro rachunkowe, czy jesteś dentystą, nie wiem, lekarzem, specjalistą, mechanikiem samochodowym, fryzjerką, kosmetyczką, naprawdę masz firmę budowlaną, początkową firmę budowlaną i jeśli chcesz zaistnieć na rynku, to tak naprawdę moim skromnym zdaniem platforma Builderall pomoże Tobie przede wszystkim rozwinąć skrzydła i pozyskać adresy e-mail i budować relacje z Twoimi klientami. Platforma Builderall ma oficjalny kanał na YouTubie. Jest na dzień dzisiejszy, a mamy piętnastego, szesnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, dwadzieścia jeden tysięcy osób na głównym kanale Builderall U S A. Tutaj w większości są filmy w języku angielskim, jak również po portugalsku, z tego co się domyśliłem, i po hiszpańsku, ponieważ główny pomysłodawca i założyciel C E O, pan Eric Salgado, jest Brazylijczykiem i stamtąd wywodzi się cały, cała koncepcja i, i, i ta cała platforma wywodzi się z Brazylii. Jest oczywiście mm, Przepraszam, jest oczywiście ogólna, dostępna, znaczy jest napisane, że grupa zamknięta, ale tak i tak jest jakby dostępna dla wszystkich użytków, użytkowników platformy Builderall. Ta grupa na Facebooku też jest w języku angielskim. Tu są wszelkie webinary, wszelkie wideo związane z, z platformą Builderall, różnych komentarzy. Jest tu oczywiście, są administratorzy na tej grupie, którzy czuwają na to, żeby wszyscy, którzy są na tej grupie facebookowej, zadawali pytania wyłącznie i odnośnie platformy Builderall. Wszelkie spamy, próby jakby nawiązania kontaktu, promowania obcych produktów zostają banowane w każdej chwili. Także to tyle jakby w formie takiego wstępu. Jest ogromna społeczność na YouTubie, jest ogromna społeczność na Facebooku. I teraz dlaczego ja się zainteresowałem tą platformą? Pla- zainteresowałem się tą platformą dlatego, aby pomóc lokalnym biznesom. Ja mieszkam w Poznaniu. Zacząć po prostu tutaj od swoich jakichś tam znajomych, którzy, którzy prowadzą biznes, aby pomóc im rozwinąć swój biznes w sieci. Nie wiem, czy się zgodzisz ze mną, ale tak naprawdę w dzisiejszych czasach no nie wystarczy, że masz stronę internetową, nie wystarczy, że masz jakby ciekawą ofertę swoich produktów, cokolwiek nie sprzedajesz lub usług, jakichkolwiek nie oferujesz, ponieważ konkurencja na rynku jest ogromna. Bardzo dużo osób ma sklepy internetowe, sprzedaje różne produkty z Chin, na Amazonie, na, na Ceneo, na, na różnych popularnych portalach i posiadając platformę Builderall, naprawdę jest łatwiej dotrzeć do tych nowych klientów i przede wszystkim moim skromnym zdaniem być konkurencyjnym. Ale zacznijmy od autorespondera. E-mail autoresponder jest to takie oprogramowanie, które pozwala Tobie na pełne zautomatyzowanie relacji z Twoim klientem. Czyli wracając do tej strony lądowania tych lejków sprzedażowych, pozyskujesz adres e-mail w zamian za jakąś wartość darmowego e-booka, masz adres e-mail i w tym momencie możesz, możesz tworzyć relacje z klientem. Są dostępne produkty w języku polskim i angielskim, na przykład taki Aweber, dziesięć tysięcy kontaktów. To jest ważna cecha, ponieważ wrócimy za chwilę do oferty platformy Builderall za sto czterdzieści dziewięć dolarów miesięcznie. Jeżeli przejdziesz do jakby bardzo popularnego u nas w Polsce autorespondera GetResponse, tutaj ja Celowo wziąłem ceny w dolarach, żeby na samym końcu podsumować jakby to wszystko. Przejdźmy jeszcze raz do tych dziesięciu tysięcy kontaktów i dziesięć tysięcy kontaktów będziemy mieli no, za dziewięćdziesiąt pięć dolarów, dobra? Umówmy się, że z dziesięć tysięcy kontaktów ta cena wzrasta za tam dziesięć tysięcy sto, czyli jeżeli chodzi o GetResponse, masz ofertę e, e-mail autorespondera za dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Jeżeli chodzi o ofertę Builderall, w samym panelu klienta, jeżeli będziesz miał pełen dostęp do wszystkich produktów, wejdziesz sobie Customize Your Back Office, pojawi Ci się pełna oferta wszystkich trzydziestu narzędzi, jest ich aż trzydzieści, masz do wyboru i wszystko zależy od tego, co będziesz chciał używać, w jaki sposób będziesz chciał rozwijać swój biznes, albo na przykład jeżeli będziesz chciał um, pomagać innym biznesom, taki jak mi się pomysł urodził w głowie, nie tylko promować pla- samą platformę Builderall w, w internecie, ale również jakby wyjść do ludzi i pomagać tym biznesom y, korzystać z tej platformy, uczyć ich, jak korzystać samemu z tej platformy. Tutaj jest e-mail Mailing Boss, Autoresponder, wystarczy, że klikniesz tutaj. Ja już mam go dodanego, dodajesz go do swojego pulpitu. Przechodzimy teraz do tego pulpitu i w tym momencie masz takie okno. Tutaj masz już setapowane pewne kanały. Te dwa są stworzone przeze mnie. Ludzie zapisują się, dają swój adres e-mail. Masz ten adres e-mail, tworzysz taką jakby sekwencję e-maili automatycznych, w pełni ustaloną przez Ciebie, o jakiej godzinie, jaki dzień. Tworzysz relację z klientem. Cześć, widziałem, że ściągnąłeś e-booka, bardzo mi miło powitać Ciebie w moim, nie wiem, biznesie, nazwijmy to w, re-, w restauracji, tak? Ściągnąłeś, przypuśćmy, darmową um, kupon na deser, wróć do nas za trzy tygodnie, może jeśli będziemy mieli ciekawe oferty, odezwiemy się do Ciebie za dwa tygodnie i za dwa tygodnie na przykład dajesz im, nie wiem, dwadzieścia procent kolejne. I tak tworzysz sobie relację, zapraszając kolejnych, kolejnych klientów. Czyli kolejnym, kolejnym jakby narzędziem, którym ja jestem też zainteresowany jako, jako początkowy youtuber, jest też oprogramowanie do tworzenia animowanych filmów. Pewnie jeśli jesteś dosyć dużym użytkownikiem YouTube'a, widziałeś czasami, że na YouTubie są w języku angielskim lub też, nie wiem, innym języku, nie widziałem, takie fajne animowane filmiki, gdzie ta, na przykład ktoś tam rysuje ołówkiem całą kreskę, powstaje taki, taki filmik. To również możesz dostać na stronie doodly kropka com miesięczne abonamenty za trzydzieści dziewięć dolarów lub sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Oczywiście nie będę się tutaj wchodził w, w detale, natomiast Platforma Builderall też ma wbudowane takie narzędzie, jeżeli wykupisz pełen dostęp do platformy, to też masz taki edytor animowanych filmów, wliczonych oczywiście już w cenę za użytkowanie pełnej platformy. Także dla mnie jako początkowego youtubera, jeśli chcę rozwijać swój kanał, jeśli na przykład chcę też iść do, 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 do biznesów i pomagać im rozwijać ich kanał, mogę powiedzieć: słuchaj, tu jest takie fajne narzędzie, mogę stworzyć dla Ciebie filmik animowany na YouTubie z, z narracją i możesz tutaj wysłać ten filmik jako dodatkową reklamę swoich produktów. Także jeżeli chodzi o ofertę tych, tych narzędzi, jest kolejny tańszy za dwadzieścia cztery dolary i najtańsza oferta Doodly jest za trzydzieści dziewięć dolarów miesięcznie. Idąc dalej, platforma Builderall posiada coś takiego jak wbudowana animacja, jeżeli chodzi o kreowanie e-booków albo takich magazynów. Na przykład jeżeli chcesz stworzyć tą stronę lądowania i dać komuś darmowy e-book, to no, fajnie by było zrobić to w jakiś profesjonalny sposób. Na stronie adazing kropka com masz jakby taką ofertę i najtańsza oferta jest za dziewiętnaście dolarów miesięcznie, z tego co znalazłem na wyszukiwarce Google. I tu oczywiście też masz dostęp do tych fajnych, że tak powiem, coverów, wrzucasz swoje zdjęcie i masz, że tak powiem, masz, że tak powiem, takie e-booki. Platforma Builderall, Builderall posiada również wbudowane takie narzędzie, nazywa się Mockup Studio i w tym momencie przeglądasz sobie dostęp do tego narzędzia. Tu oczywiście wybierasz to narzędzie, klikasz sobie oczywiście, co Cię interesuje i w tym momencie w danej rozdzielczości wrzucasz swoje zdjęcie, na przykład odbierz swojego e-booka darmowego, wrzucasz to jakiegoś fona albo to na przykład Maca w takim stylu. Ja już przygotowałem wcześniej coś sobie z, na przykład z logo Bitcoina, ponieważ pracuję nad swoim pierwszym darmowym e-bookiem na temat kryptowalut, więc może być takie logo i strona lądowania, na przykład ściągnij da, da, darmowego e-booka na temat Bitcoina i kryptowalut, na przykład coś takiego. Pani sobie pracuje na MacBooku i czyta mojego e-booka, ma top cryptocurrencies in the next bull run. Coś takiego, tu już z, z iPadem, zdjęcie Bitcoina lub też coś takiego, jeżeli chcesz stworzyć swój własny jakiś internetowy kurs, sprzedawać go, również będziesz mógł mieć okazję, mogła okazję stworzyć swój prywatny kurs na platformie Builderall i mieć tylko i wyłącznie dostęp dla swoich subskrybentów i oczywiście sprzedawać za swoją cenę. Tutaj masz taki w Mockup Studio coś takiego, możesz darmowy e-book, kurs D V D, wszelkie dostępne materiały za tam przypuśćmy jakąś, jakąś cenę. Czyli to Mockup Studio, jakby tutaj oferta jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, nie wiem, czy mają tutaj, na pewno mają więcej, nie będę się tutaj w, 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 wzgłębiał tutaj w ofertę tego, żeby po prostu nie przedłużać tego wideo. I jak wspomniałem, jest jeszcze dostępna platforma e-learningowa, na której możesz stworzyć swój własny kurs. Czyli Ty masz swój własny produkt, autorski produkt, którego nie ma nikt. Jesteś po prostu rewelacyjnym fachowcem w swojej danej dziedzinie. Sprzedajesz swój produkt na platformie Builderall. Możesz też to zrobić na platformie udemy kropka com. Z tego, co się orientowałem, próbowałem tutaj szukać opinii w internecie, pobierałem jakąś prowizję za oczywiście użytkowanie, natomiast teachable kropka com ma już wrzucone tutaj ofertę w dolarach. Pełen dostęp do platformy e-learningowej na platformie Teachable jest za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Oczywiście pełen dostęp na platformie Builderall też masz jako dodatkowe narzędzie, które wygląda mniej więcej w ten sposób. Aha, sesja mi wygasła i teraz będzie problem. Ok, zrobię pauzę i zaraz do Ciebie wrócę. Ok, dobrze, jestem z powrotem. Tutaj jest platforma e-learningowa jako narzędzie na platformie Builderall. Oczywiście możesz tutaj stworzyć swoje własne kursy, mieć swoich studentów, oczywiście pobierać za to opłatę i, i jest też to dostępne jako dodatkowe narzędzie, jeśli interesuje Cię taka opcja jakby z swojego, swojego biznesu online. Tych wszystkich narzędzi, jak wspomniałem na początku filmu, jest trzydzieści. Ja nie jestem w stanie w jednym krótkim wideo, żebyś tutaj nie zasnął przed komputerem, pokazać Ci ich wszystkich, omówić szczegółowo, ale to, co platforma Builderall przygotowała, jest po prostu masa, masa wideo, które przygotują Cię, jeżeli chodzi o trening, jeżeli chodzi o przygotowanie merytoryczne. Tutaj masz coś takiego. Pokażę Ci pewną fajną rzecz, którą tak naprawdę od-, odkryłem dzisiaj. Jeżeli wejdziesz sobie tutaj do zakładki swojego użytkownika i zmienimy język na polski, zrobimy save. Platforma powinna to wszystko przetłumaczyć na język polski w pełni. Każde narzędzie, zaraz zobaczymy na żywo.
Ładowanie już się pojawia w języku polskim, także każde narzędzie jest przetłumaczone w języku polskim. Ja przyzwyczaiłem się do języka angielskiego, ponieważ od początku roku oglądam to w języku angielskim, ale jak możesz zauważyć, jest tutaj wszystko na temat, jak zbudować stronę internetową, lejek sprzedażowy, strona do realizacji płatności, tak zwany checkout, lejek sprzedaży, Magic Funnel, praca z Mailing Boss, czyli tym autoresponderem, tworzymy webinar, tu są też webinary, chatbot, owijka wideo, zostałem partnerem marketingu, YouTube, Instagram, tak naprawdę no jest tego dużo, jest tego dużo i e, robiąc takie krótkie podsumowanie tych wszystkich planów, które mm, omówiłem krok po kroku, e, wszystkie te plany, jeżeli dodasz ten cały GetResponse, Movely kropka com, Amazing kropka com i e-learning za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, wychodzi pięćset trzydzieści siedem dolarów miesięcznie, jeśli byś chciał korzystać z tych wszystkich, z tych wszystkich e, narzędzi osobno. A na platformie Builderall, jeżeli wejdziesz w zakładkę Home, ta strona jeszcze nie jest przetłumaczona na język polski, ale ważne, że cała platforma i wszystkie jej, wszystkie jej narzędzia są. Tutaj też jest oczywiście w zakładce Home wszystko opisane pod, po angielsku. Jeżeli klikniesz w guzik Buy Now, masz tutaj dwa plany. Pierwszy plan jest za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt i dlatego wspomniałem o tych dziesięciu tysiącach kontaktów, które są włączone w ten dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Natomiast w planie za sześćdziesiąt dziewięć dolarów miesięcznie, podkreślam miesięcznie, yy, trzeba dać swoją kartę kredytową, masz pełen dostęp do całej platformy Builderall. Yy, czy jest to dla Ciebie dużo? Nie wiem. Zastanów się, czy jest to oferta dla Ciebie mm, atrakcyjna. Na samym końcu wideo wspomnę tylko, że jest, ten, jest też program marketingowy, program afiliacyjny, program poleceń, jak zwał, tak zwał. Możesz zarabiać za to, że ktoś zapisze się z, z twojego, z twojego adresu polecającego. I w tym momencie, jeśli będziesz zainteresowany, możesz również kliknąć link, który będzie w, jako pierwszy w opisie do tego filmu. Będzie to mój link afiliacyjny, dzięki któremu uzyskasz darmowy dostęp, tak jak tu masz napisane, darmowy dostęp do platformy przez siedem dni. I przez siedem dni możesz sobie sprawdzić każde dostępne narzędzie, s-, urządzić swoje, swoje, że tak powiem, swój pulpit tak jak chcesz, dostosować, sprawdzić każde narzędzie, które chcesz wykorzystać w swoim biznesie, albo takie narzędzie, które również chciałbyś po prostu iść do, do, do biznesów i pomagać im powiększać ich bazę klientów, opracować indywidualną strategię rozwoju dla danej firmy. Możesz wypróbować to przez siedem dni. Po siedmiu dniach darmowy dostęp wygasa i możesz wykupić też pełen lub częściowy dostęp lub nie. Jeśli podobało Ci się to wideo, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Będzie więcej materiałów wideo na temat platformy Builderall w języku angielskim i w języku polskim oczywiście. Także mam nadzieję, że Ciebie tym zainteresowałem. Prześpij się, zastanów, poszukaj w internecie, poczytaj. Zaryzykuję stwierdzenie, że będzie to pierwszy film w języku polskim na temat platformy Builderall. Mam nadzieję, że się przyjmie w Stanach i w Europie, robi furorę. Także nie przedłużając, to wszystko na, ten, na tą chwilę. Mam nadzieję do zobaczenia i jeśli będziesz miał jakieś pytanie, skontaktuj się ze mną poprzez komentarz pod tym filmem. Do zobaczenia. Cześć.